Popatrzcie, widzowie, mamy Dzień Dziecka, wylądowało nowe koło posiłkowe. Jak to w ogóle brzmi? Mamy tutaj skin coś specjalnego, ramen oraz pudding head i to jest dziewięćdziesiąt osiem procent szans. Co prawda jedno zakręcenie to sto dwadzieścia klejnotów, co nie jest małą liczbą, ale popatrzcie, mamy dwieście tysięcy klejnotów. Nie pytajcie, ile musiałem na to wydać kasy. I mamy oczywiście jeszcze pudełka, let's go, jedno. Tutaj kolejne, w ogóle za darmo jest pudełko. No to co, otworzymy sobie, skoro za... Ej, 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 a, a, jak za darmo to da... No, no, no oddaj, no daj darmowe. No dobra, nie chcę dać, to nie, ale przyjrzyjmy się temu skinowi ramen. On ma pietruszkę, słuchajcie, z tyłu, ma jakieś shurikeny, dodatkowo paruje od niego, no bo to jest jakby miska, prawda, z takim rosołem. A tutaj mamy właśnie Pudding Head, osiemdziesiąt pięć odłamków trzeba i on wygląda super. Pamiętam, jak się jarałem nim na becie, że te pęknięcia kubka są naprawdę mega fajne i że przecieka mu tutaj, patrzcie, te nogi to jest jakby przecieknięty budyń. No dobra, zakręćmy sobie kołem. No ej, ale za darmo nie mogę znowu. A mogę w takim razie zakręcić tym kołem, czy też nie mogę? No nie! O, koło posiłkowe działa, więc jedziemy. Skoro dwa procent są szans tylko na tego specjalnego skina, to musimy się, słuchajcie, dzisiaj wybitnie postarać. Coś czuję. Czte osiemdziesiąt odłamków! Nie wierzę! Nigdy nie miałem takiej sytuacji. O wow, aż osiemdziesiąt? Ej, to jest... To jest naprawdę dużo. Słuchajcie, e, brakuje mi tylko pięciu dosłownie. O, zakręciłem teraz darmowym kołem. Ej, ale jazda, że osiemdziesiąt odłamków mieliśmy, widzowie. Twórcy gry ewidentnie dają nam dzisiaj szczęście. No dobra, dostałem dziesięć klejnotów, to duży prezent. A czy teraz mo- No nie, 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 było za darmo, a teraz nie jest za darmo. Ej, to jest scam roku. Dobra, to ja kupuję wszystkie pudełka, słuchajcie. Ej, mogę któreś pudełko kupić chociaż? Jakby, wow, co się dzieje z tą grą? Let's go. Nawet nie mogę się zalogować. Dziękuję bardzo. O, dobra, udało mi się kupić ultra pudełko Krok. Dokładnie tak. No to je otwieramy, ja uwielbiam te pudełki. Wow, sześć odłamków do skina Narwala, którego ja bardzo chciałem mieć. I jeszcze kolejne sześć, no tak, tylko że my mamy dwadzieścia ze stu trzydziestu. To jest niestety mało, chociaż ej, mamy już dwadzieścia sześć. A naprawdę to jest najfajniejszy skin w całym Stumble Guys, bardzo go chcę mieć. No Mackenzie akurat już odblokowaliśmy, więc na tym mi nie zależy. A ten gość, no nie wiem, no dwieście odłamków potrzeba. To jest akurat mega, mega żart ze strony twórców gry w naszą stronę. No dobra, ale słuchajcie, tak czy inaczej, zaraz trafimy tego Puddingheada i trzeba będzie trafić ramena, więc dawajcie, krę... No nie, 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 no daj zakręcić, proszę! Dobra, jedziemy z tematem koło posiłkowe. Ej, strasznie dużo odłamków jest tutaj, no nie? Akurat naprawdę nie ma trójek, nie ma piątek, nie ma, słuchajcie, nawet dziesiątek. dwanaście, to jest chyba najmniej, co tutaj po prostu było, no nie? I super to wygląda, słuchajcie, że mamy tego skina, więc oczywiście zabierzemy go. No to dawaj, wyposażamy! Pokaż mi go, ty!
On ma budki też takie jakby z tego przeciekniętego, no właśnie, kakao, kawy, czymkolwiek on jest, no tego budyniu. Ej, w ogóle wiedzieliście, że tu są bananiarze? Patrzcie, tu jest jeden bananiarz, a tu jest drugi bananiarz, ale jazda. Za kilka dni startuje mój totalnie nowy sklep, który robię razem z Wojanem, więc oszczędzajcie pieniążki, bo będą nowe produkty, nowe autografy i wszystko bardzo szybko dostarczane. Więcej info za kilka dni. No dobra, ale teraz słuchajcie, bym chciał kupić sobie te pudełka, bo w końcu Stumble Guys zaczęło działać i zaraz oczywiście testujemy nowe skiny, ale póki są te pudełka, a można je raz na godzinę zrobić, to po prostu teraz chciałbym je wszystkie odblokować. Więc dawaj, robimy sobie to pudełko. Teraz walniemy sobie to pudełko. I tu są też fajne itemeczki, let's go! No dobra, tego gościa nie chcę. Wiecie co ja bym chciał? Ja bym chciał tego, słuchajcie, gościa z dynamitem. Ej, do tego mamy nawet całkiem blisko, przyznam szczerze. Ale dalej, my słuchajcie, otwieramy jeszcze pudełko za sześćdziesiąt tokenów. Dawajcie, no tutaj będzie już naprawdę grubo, bo to jest mocne pudło. No i dobra, mamy dwanaście aż odłamków do tego skina Bugeja. Okej, mamy trzy do tego, więc też nam nie tak mało już brakuje. Nie tak dużo, sorry, nie tak dużo. Teraz, o, no tego bardzo chcę, naprawdę bardzo, bardzo. No dobra, my tak czy inaczej musimy tutaj zdobyć ten skin, coś specjalnego ramen. Ja mogę siedzieć, ja mogę kręcić, nie ma problemu, ale w sumie też chciałbym przetestować tego właśnie gogatka, no nie? No bo sami widzicie, że on cały czas wypada, chociaż, aj, dwa w prawo i by nam się udało, a tutaj wypadają za to, widzę, że żetony. No dobra, żetony nam się akurat nie przydadzą, ale w sumie spoko. Natomiast ja wam przypominam, żebyście tutaj na samym końcu sklepu wpisywali kod ABRA i powiedzieli o tym znajomym. To jest hardkorowo ważne. A B R A. No nic skomplikowanego. I teraz zrobimy mały myczek. Muszę na pewno wziąć emotkę piłki do siatkówki i w dodatku wziąłbym jeszcze znikanie. To może się naprawdę bardzo przydać. Do tego weźmy górę pieniędzy zamiast emotki tej właśnie BUM! I dlaczego tutaj są wykrzykniki? Słuchajcie, tego nie rozumiem. Natomiast ja bym chciał wziąć udział tutaj w tym block dashu. Przetestujmy tego skina, a potem, słuchajcie, oramy tamten ramen, więc nie wychodźcie. Kto wychodzi z tego filmu, ten lamus. Ha, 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 ha. No i dobra, jedziemy. Grałem tutaj, słuchajcie, na lagach, no nie? Kiedy graliśmy na serwerach Bliskiego Wschodu i nie dało się przejść w ogóle do piętnastej fali. Natomiast teraz, słuchajcie, już lagów takich nie mam, bo mam tylko tam dziewięćdziesiąt coś pingu. To i tak jest dużo, ale no bez przesady da się na tym grać, no nie? I mamy emotkę niewidzialności, więc lecimy. Mi się ten skin bardzo podoba. Ja wcześniej nie miałem w ogóle skina hot doga i strawberry Rita, a to jest mniej więcej ten typ skinka, prawda? No i ten jest dużo lepszy. To pęknięcie, słuchajcie, szkła mi się mega podoba. No i to, że on ma bananiarzy na sobie. Bananiarz, ja, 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 Jan, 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 Jan. Dobra, siedem osób już, słuchajcie, odpadło. osiem osób już odpadło, a mamy dopiero szóstą falę, więc odpada więcej osób niż jedna na jedną falę. Mocne, co? Dobra, tutaj, słuchajcie, goście mnie oczywiście wywalają, ale spokojnie, bo ja sobie podejdę tutaj, podejdę sobie teraz tutaj, no i dobra, przeskoczyliśmy. To, słuchajcie, jest bardzo ciekawe o tyle, że tu jest tylko i wyłącznie, słuchajcie, jedna runda.
Jedna. I to może trwać, wiecie, pięć godzin. Ja przypomnę, mój rekord tutaj, słuchajcie, to było dwieście sześćdziesiąt fal i to dlatego, że ziomek, z którym grałem o niku Gofr, po prostu odpadł, no nie? On po prostu, słuchajcie, odpadł. Znaczy, on pewnie i tak był lepszy ode mnie, ale ja myślę, że byłbym w stanie wytrzymać gdzieś tak do, no strzelam trzysetnej fali. Myślę, że do trzysetnej może bym dał radę, skoro już miałem dwieście sześćdziesiąt, no nie? Dobra, tutaj sobie przelatujemy, osiemnaście osób odpadło, zaraz wiecie, już będą te trudniejsze klocki i wtedy będzie odpadać na tyle dużo osób, że spoko, poradzimy sobie, słuchajcie, poradzimy sobie właśnie, oj, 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 dobra, tutaj, o wow, ale mnie wywaliło, no ale dobra, bezpiecznie, słuchajcie, wszystko jest jeszcze bezpiecznie, więc spokojnie, spokojnie, dobra, dwadzieścia trzy osoby, odpadnijcie tutaj coś więcej, bo naprawdę, tu ciężko się gra, powiem szczerze, no naprawdę, piętnasta fala dopiero. W ogóle z randomami mój rekord, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to było chyba osiemdziesiąt widzowie, dobrze mówię? Poprawcie mnie, bo ja na pewno się mylę, znając mnie, na pewno się mylę, ale na pewno pamiętam, że raz miałem czterdzieści coś, więc tutaj może być więcej, tylko że słuchajcie, tych ludzi, tych gagatków jest tutaj strasznie dużo, no popatrzcie, ich jest jeszcze osiem. Czemu oni, słuchajcie, nie odpadają? To tego nie kumam wcale. Serio, bo oni powinni już sobie dawno odpaść. No dobra, dwadzieścia pięć już odpadło, słuchajcie, więc zostaje nas tutaj coraz, coraz mniej. Gość w ogóle ma tego skina Bugeja, nazywa się Kluswczka, czyli chyba Kluseczka to miało być. Siemano, jeżeli jesteś widzem, to po, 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 pozdro. Dobra, ej, zostało, słuchajcie, już kilka tylko osób, więc dobra, tutaj sobie wlatujemy. Dobra, ta kluseczka cały czas tu jest. No dobra, jestem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, okej. No dobra, to panowie i panie, no bo kluseczka to pewnie, pewnie pani. Dawajcie, podpadajcie coś, podpadajcie, bo ja bym chciał jednak tutaj troszeczkę bezpiecznie to wygrać, byłoby bardzo fajnie, ale widzę, że ludzie wykonują tutaj triki, więc no, to może się, słuchajcie, źle dla mnie skończyć. Zobaczymy, zobaczymy, dobra. Jak wy tutaj to rozbijacie, to ja sobie tutaj tak przeskoczę, no nie? Skoro tutaj jest rozbijane, let's go. Tylko ja mam strasznie dużo niepokoju, kiedy oni tutaj są obok mnie. Serio, ja się trochę cykam, bo oni robią jakieś głupie rzeczy. Dosłownie, słuchajcie, dobra, chłop tutaj rozbija, więc ja sobie znowu tutaj, słuchajcie, przeskakuję i tutaj znowu kluseczka rozbija, dobra. Ej, ale tu jest team z tą kluseczką, naprawdę, bez kitu. Dobra, tutaj zostało, słuchajcie, już tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób ze mną, pięć osób ze mną. No dobra, to jest nas jednak coraz mniej, ale musicie przyznać, że to dalej dużo. Jak na trzydzieści fal, uważam, że to dużo. Naprawdę, myślałem, że to zostanie do tego czasu jedna osoba, może dwie, a może się okazać, że my jakiś zrobimy rekord, widzowie. Ja tak dawno nie grałem na nieskończonym Block Dashu, serio, bardzo dawno, dlatego że my ostatnio oramy cały czas tą betę. No nie, zero sześćdziesiąt, te mapy SpongeBobowe. Dodatkowo cały czas przecież te mapy z trybu kreatywnego, słuchajcie, oramy. Non-stop to robimy, non-stop. Więc ja nie miałem okazji, żeby pograć sobie w takie dobre gierki, a tu się okazuje, że jest naprawdę super. Dobra, chłop to rozbija. Okej, ja w takim razie tutaj przeskakuję. Dobrze, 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 dobrze. I dawajcie, może ktoś serio by odpadł. No trzydziesta piąta fala, słuchajcie. Nie, o kurde, o nie!
O nie, takich to nie lubię. Takich to, słuchajcie, nie lubię. Który to był? Bo ja bym bardzo chciał mu przyfasolić. Czy to był, słuchajcie, święty Mikołaj? Bo naprawdę teraz nie wiem, ale chciałbym, słuchajcie, mu przywalić. Serio, chciałbym. Dobra, dwadzieścia osiem osób, słuchajcie, odpadło, czyli została nasza czwórka teraz w tym momencie już tylko. Let's go, let's go. Ja nie wiem, czy to nie był, słuchajcie, ten właśnie Dracula Smurf. Czy on na mnie przywalił? Nie wiem, tak mi się coś wydaje. Dobra, ja sobie tutaj przeskakuję. Okej, spoko. I widzę, że tutaj na razie nikt nie emotkuje jakoś wybitnie. Chyba po to, żeby właśnie też nie zostać samemu zemotkowanym, no nie? Dobra, jedziemy, słuchajcie. Tutaj gość może odpadnie. My mamy czterdziestą falę. Zaraz zrobimy stoper, słuchajcie, z randomami, a gość to zasejwował. No to jeżeli gość to sejwuje, słuchajcie, w takich momentach, to on prawdopodobnie jest hardkorowo dobry, no nie? O wow, no to to może, słuchajcie, być naprawdę trudne. Dobra, ja tutaj robię piłeczkę. Nie! O wow! O wow! No tutaj to na samej krawędzi ja przeżyłem. Sam nie wiem jak, nie pytajcie mnie nawet. O kurde, zostaliśmy, słuchajcie, w trójkę. Smurf odpadł, słuchajcie. O wow, ale tu się gigantycznie przestraszyłem, serio. A tutaj widzę, że obu gości, co zostało, robią triki, więc oni mogą być, słuchajcie, trudnymi przeciwnikami. Ale my jeszcze, słuchajcie, dwie fale i będziemy mieli stoper z randomami. A to się rzadko zdarza chyba, co? Jeżeli braliście udział w tym wydarzeniu, to weźcie powiedzcie, czy to się rzadko wam zdarza, czy tylko mnie się tak wydaje. No bo patrzcie, teraz już będzie normalnie stoper jakby. Znaczy, no nie będzie, bo to jest endless, ale byłby stoper, no nie? Więc nieźle. Ej, ten skin chyba oddaje, słuchajcie. Zostałem sam z mister Beastem, no nie? Więc jedziemy. Czy ten mister Beast okaże się być super hardkorowym gościem? Może tak być, słuchajcie. Okej, on widzę, że uderza. No dobra, nie lubię takich typów graczy, ale w takim razie ja też nie będę, słuchajcie, się martwił, żeby go uderzać, bo ja też będę go emotkował, no nie? Ja mam w razie co, słuchajcie, niewidzialność, więc o tym warto pamiętać. Jestem, słuchajcie, teraz niewidzialny. Dobra, tutaj sobie przeskoczę. No właśnie, i on nawet nie wiedział, że ja przeskoczyłem. Po to wziąłem tą emotkę, serio, po to ją wziąłem. Ona, słuchajcie, okazuje się być naprawdę potrzebna, no nie? Więc dawaj, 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 jedziemy, jedziemy. Gość się tutaj bawi, no i niech się bawi, ja tam nic do tego nie mam, stary, baw się dobrze. Ale dawaj, lecimy po jakiś rekordzik, co, chłopie? Dobra, tutaj sobie przeskoczę tak. No raz prawdopodobnie ja będę mu dawał klocki, a raz pewnie on będzie mi dawał klocki, no nie? Więc na to trzeba, słuchajcie, uważać. Dobra, rozbijamy tutaj tak, a on przechodzi sobie górą. Adam, jego! Dawaj, ciśniemy! Dobra, siup, siup. I ja sobie teraz tutaj standardowo to przejdę. Bum! Dobra, on się nawet nie odbił za bardzo, ale jazda. Dawajcie, sześćdziesiąta fala zaraz będzie. Ej, jak my zrobimy rekord! Nie, no nie zrobimy, bo to dwieście fal potrzeba, słuchajcie. A, no to trochę dużo już, no nie? Ale słuchajcie, można próbować, można próbować robić różne rzeczy, dobra. Siup! Aj, chciałem go tutaj dojechać, słuchajcie, emoteczką, ale niestety nie tym razem. Dobra, okej, tutaj się odbi... Oj, bardzo źle mnie odbiło, ale oj, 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 przeżyjemy, więc spoko. Dobra, siup! Okej, jest rozbite, zapraszam. <gasps> Wywaliło go! No nie!
Ale on by to przegrał pięknie, widzieliście to? A to by było zjawiskowe, jakby on to przegrał teraz, wow, to by było genialne. Dobra, lecimy, słuchajcie, po setną falę, dawajcie, musimy to zrobić, słuchajcie, musimy to zrobić. Dobra, okej, siup, dawaj, dawaj, bo on triki, triki z Ameryki robi. No dobra, to trzeba na niego naprawdę mieć oko. Dobra, siup, okej, wywaliłem go, może go kolce uderzą, no niestety, słuchajcie, nie. Wiecie, to nie będzie takie łatwe, żeby wywalić dobrego zjadacza chleba, no nie? Który, no, no on jednak robi triki, więc na pewno on nie jest taki słaby, słuchajcie. On może być lepszy po prostu ode mnie i dlatego muszę uważać. Dobra, mamy, słuchajcie, falę sześćdziesiątą dziewiątą, więc trzeba tutaj, słuchajcie, naprawdę uważać, bo on... A, dobra, okej, myślałem już, że będzie emotkował, ale dobra, okej, zemotkowaliśmy się tutaj nawzajem i mamy siedemdziesiątą pierwszą falę. Dobra, chłop to rozbija, okej, on sobie tutaj przeskakuje, więc ja sobie robię tutaj standardowo i widzicie, raz ja mu rozjechałem klocki, a raz on mi rozjechał klocki. Co tu się stało w ogóle? Dobra, robi się na niewidzialność, siup, siup, żeby on oczywiście nie wiedział. Dobra, zepchnąłem go, a on na pewno chciał mnie emotkować, tylko że nie zdążył. Dobra, robi się znowu na niewidzialność. Tutaj ciach, tutaj ciach, dobra, tędy, okej. Ej, ta niewidzialność naprawdę pomaga, kiedy są inni gracze. I w takim razie, słuchajcie, robię jeszcze raz niewidzialność, żeby on nie wiedział. Siup, siup, dobra, tutaj tędy. Wow, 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 wow. Niewidzialność jest top. Dobra, okej, okej, dobra, tu niedobrze, tu niedobrze, ale zdążę. Zdążę się, słuchajcie, odbić. A on musi sejwować. Pytanie, czy on umie sejwować? Podejrzewam, że niestety, ale tak. No właśnie, on sejwuje któryś już raz, więc słuchajcie, to raczej ode mnie będzie zależało, ile to będzie trwało, bo po prostu ja mogę zwarzywić, no nie! Jednak wygrywam to, z tym, że słuchajcie, gierka trwała dziewięć minut, więc szkoda, że w zamian za to nie otrzymujemy po prostu więcej pieniążków, dlatego że to, słuchajcie, jest wydarzenie, prawda? I odbieramy nagrody, a serio, za tak długą gierkę mogłoby dać coś więcej. No dobra, skoro mamy sto dziewięćdziesiąt tysięcy klejnotów, to słuchajcie, kręcimy. Serio, chciałbym zdobyć tego skina, ale wiem, że na niego jest dwa procent szans. I tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że kiedyś na przykład był skin Zeusa czy Meduzy i my trafialiśmy, słuchajcie, go nawet za pierwszym zakręceniem. Chyba Zeus taki był. No tak, że za pierwszym zakręceniem. I pamiętam, że Wojan, z którym nagrywałem wtedy odcinek, chyba też go miał za pierwszym zakręceniem. Ale zdarzały nam się skiny, na które było dwa procent szans, czy nawet więcej. I ich nie mogliśmy trafić po jednym zakręceniu, dwóch, dziesięciu, czy nawet stu. A pamiętacie? Zawsze przypominam tą historię. Jak równo rok temu na święta był skin epicki żołnierzyka plastikowego i to było koło świtecznych zabawek, bo tam nie było literki O i niestety, słuchajcie, ojo! Tam kręciłem chyba dwieście razy czy trzysta i nie mogłem go trafić. Natomiast teraz mamy te dwieście tysięcy klejnotów. Jeżeli zaraz w jedyneczkach nie będzie działało, no to oczywiście będziemy kręcić dwójkami, trójkami, piątkami, czy nawet dziesiątkami. Dodatkowo oczywiście mam myszkę od twórców gry, którą dostałem właśnie na święta Bożego Narodzenia rok temu i ona powinna, niby w teorii, dawać trochę szczęścia. No dobra, a jak właśnie zakręcimy piątkę, to będzie, słuchajcie, kosztowało sześćset klejnotów. Zobaczmy, koło Siłkowe. No dobra, w tym zakręceniu, no niestety, słuchajcie, ale nam się nie uda, więc klikam pomiń. Może, słuchajcie, w kolejnym, zobaczmy, może teraz, słuchajcie, nowy skin. No nie, jedno w prawo. Ej, kilka razy już byliśmy dzisiaj całkiem blisko, no nie? Więc naprawdę grubo, może tym razem nie. Kurde, czterdzieści odłamków, chcę zobaczyć, ile za to zarobię, no nie? No bo naprawdę, czterdzieści odłamków to już jest dużo. Z trzystu siedemdziesięciu pięciu, słuchajcie, zrobi nam się, uwaga, plus sześćset. To ciekawe, ile za to zdobywa się, słuchajcie, żetonów. Czy to było tak jak na przykład z kołem halloweenowym, że tam się zdobywa tych żetonów, nie wiem, dwadzieścia, coś jakoś malutko, czy może jednak całkiem sporo. A teraz ostatnie zakręcenie, słuchajcie, w tej piątce i uwaga! <laughs> O nie! Ej, naprawdę było całkiem blisko. Ej, my mamy tutaj misję, więc odbieramy sobie tę misję. I po co mi te gwiazdki w ogóle? No ale dobra, my się nie zatrzymujemy, dlatego że tutaj, słuchajcie, robimy kolejną piąteczkę. Dawajcie, te piąteczki mogą, słuchajcie, oddać. Zobaczymy, czy faktycznie oddadzą. <gasps> O Jezu, jedno w prawo, nie? Jedno w prawo. Znaczy w lewo, sorry, w lewo. Ej, ale naprawdę jesteśmy dzisiaj tak blisko, że jestem, słuchajcie, naprawdę zszokowany. Serio, to koło jest albo bardzo dużym skamem, albo może zaraz się okazać, że po prostu trafimy to, co chcemy i będzie perfekcyjnie. Znowu jedno w lewo. Ej, to jest dziwne. To jest naprawdę trochę porąbane, no ale dobra. Jedziemy, słuchajcie, dalej i może teraz let's go! Ramen! Mamy ramena, widzowie! Dwa skiny w jednym odcineczku. No to pięknie, słuchajcie, to ja jestem naprawdę gigantycznie zadowolony. No przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że dostaniemy, słuchajcie, ramena tak o. A tutaj proszę, jest skin ramena, możemy się mu dobrze przyjrzeć. Nie no, ej, on jest naprawdę gigaczadem. I wiecie, w czym wziąłem udział? W Block Dash Legendary Turniej. Ten turniej za kupony, dlatego że ja, słuchajcie, tych kuponów mam za dużo. A wow, w ogóle ten skin jest bardzo malusi. Jest minimalnie wyższy od kapibary. Nie zauważyłem tego wcześniej. Mm, to ciekawe, bo popatrzcie, na przykład tu jest obok ten nowy skin, którym przed chwilą graliśmy, to już jest dużo wyższy, prawda? Naprawdę on już jest dużo, dużo wyższy. Ej, serio, niesamowite, że taki mały jest ten ramen. Czyli gdybym wiedział, to bym, słuchajcie, przetestował jego wielkość, ale wydaje mi się, że ta kapibara mimo wszystko jest ciuteczkę wyższa. Możemy podejść sobie tutaj, słuchajcie, do tej kapibary i zobaczyć, jak tutaj to wygląda. Gdzie jest ta kapibara? Ty, ona mi zniknęła. O, tu jest kapibara. Ty, ej, nie mogę tego sprawdzić, bo po prostu ta kapibara jest za bardzo, wiecie, poukrywana przez tych wszystkich graczy. No ale dobra, jedziemy, słuchajcie, tak czy inaczej. Tutaj ludzie muszą poodpadać. Okej, zaraz to się okaże, że ja odpadnę i wtedy będzie totalna kaplica. O, jest kapibara, jest kapibarito. Ale dobra, ja sobie wskakuję tutaj, słuchajcie. Okej, tutaj cztery osoby już odpadły, więc dawajcie, niech więcej osób odpadnie. Oj, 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 takich przeskoków to my, słuchajcie, tutaj nie lubimy. No ale dobra, udało nam się przejść, tylko że zaraz będą kolejne kolce. A, jednak nie, jednak nie ma kolejnych kolców, ale osiem osób odpadło, słuchajcie, z szesnastu, więc dawajcie szybciej odpadajcie, bo zaraz będą te nowe bloki i to już będzie dziwne, że aż tyle ludzi tutaj dotrwało. Dobra, o wow, ale uderzyło. O kurde, ej, gość mnie tam tak naprawdę uratował, co by nie powiedzieć. Dobra, ja sobie przejdę tędy, ładnie, pięknie, trzynaście na szesnaście, słuchajcie, odpadło, trzynaście na szesnaście, czternaście na szesnaście, słuchajcie. Ja znowu sobie przechodzę i mamy półfinał. No dobra, czy kapibara jest wyższa? No chyba nie. Dobra, teraz półfinał, słuchajcie, musimy dojść do finału i musimy to wygrać. Let's go. Skoro wziąłem udział w turnieju, no to musimy zarobić trochę klejnotów, bo Tutaj jest chyba siedemdziesiąt pięć czy nawet sto klejnotów do wygrania, więc jedno zakręcenie mniej więcej tym kołem, ale może być więcej, słuchajcie, nawet, no może źle zwróciłem uwagę na przykład, no nie? Dobra, przechodzimy sobie tutaj, okej, ktoś już w ogóle odpadł, więc całkiem nieźle i może tutaj szybciutko ktoś jeszcze odpadnie, co? Byłbym zadowolony. Ej, nie emotkujcie tak, to jest takie nubowskie, serio, to jest takie nubowskie. Ja się zrobię po prostu na niewidzialność i będę sobie tutaj siedział i sobie chillował tutaj bombę, no nie? Dobra, dawajcie, niech ktoś tutaj jeszcze podpada. Ja wiem, że są proste klocki, ale bez kitu, no bez kitu, weźcie kogoś tutaj wywalcie, a nie mnie! Czemu oni się fokusują na mnie? Ja wiem, że mam nick taki inny, no nie? Może tutaj jest jakiś widz albo hejter, no ale bez kitu dajcie mi tutaj grać. Turniej jeden na osiem odpadło. Dobra, znowu się robię na niewidzialność, żeby tutaj przejść ładnie, pięknie. Okej, w ogóle chyba po czyjejś głowie przyszedłem. Mm. Co było dość dziwne, to było dość dziwne. Dobra, tutaj sobie dołem przejdziemy. Oczywiście mnie uderzy, no ale trudno. Ej, czy ci ludzie nie odpadają w ogóle? Wow, my trafiliśmy albo na jakichś mega dobrych gości, albo po prostu nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, raz to przeszliśmy, teraz powinien być ze drugi raz. Okej, dobra, przechodzę sobie tędy. O wow, oni tutaj robią w ogóle dużo trików i trzy osoby już odpadły, pięć osób już, słuchajcie, odpadło, więc spoko. Teraz, słuchajcie, musimy sobie tędy jakoś to przejść. Dobra, tutaj ciach. Okej, spoko, spoko. I teraz, słuchajcie, musimy sobie tutaj to przejść. Dobrze, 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 na tych kolcach łatwo odpaść, więc trzeba uważać, słuchajcie, trzeba tutaj naprawdę uważać. O, są nowe bloczki, słuchajcie, są już nowe bloczki, więc ja sobie stąd oram i teraz, słuchajcie, naprawdę już ludzie muszą poodpadać. Bez kitu, dobra, ja tutaj dołem idę. Okej, mamy finał. No i popatrzcie, Block Dash legendary na finale. Pytanie, ile uda nam się przetrwać, bo graliśmy tamtym poprzednim skinem, no nie, tego, tego budyniu na e, Block Dashu Endless i tam, słuchajcie, wytrzymaliśmy dziewięć minut, co jest naprawdę, słuchajcie, zaskakującym wynikiem jak na randomów. Tutaj oczywiście może być różnie, wiecie, jakaś emotka, ktoś mnie zrzuci, albo ktoś kogoś zrzuci, ja na przykład przegram, e, znaczy wygram za szybko, albo przegram za szybko. <laughs> Może być też tak, że po prostu jakaś falka, ktoś mnie popchnie, albo ja sfailuję, no różne sytuacje mogą być, więc po prostu trzeba uważać. O, dobra, te bloczki są zawsze zdradzieckie, więc tutaj trzeba właśnie, oj, oj, oj. Dobra, ja się zrobię tutaj na niewidzialność, bo chłopakom chyba trochę odwala. Troszeczkę delikatnie im tutaj odwala, więc let's go, let's go, let's go, jedziemy, jedziemy. Okej. Okay. I teraz tutaj sobie przeskoczymy. Ciach! Bum! Bum! Dobra! Dawaj, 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 dawaj. Ja sobie pójdę tutaj bokiem. Okej, na bezpiecznie. Wow, ale wywaliło tam tego Ametysnyxa, ale on, no, na moje nieszczęście się tutaj oczywiście obronił. Dobra, przejdziemy sobie tutaj tędy. Ej, ale ten ramen jest spoko, co? Fajna, słuchajcie, ta miseczka na jego głowie. Naprawdę, mnie osobiście to siedzi. Chociaż nie wiem, czy na coś specjalnego. Ja tego nie rozumiem. On jest skinem coś specjalnego, a na przykład SpongeBob, słuchajcie, jest jakąś legendą. No nie? Czy ten Patryk, ten, ten ta rozgwiazda taka. No nie, no to jest naprawdę gigantyczne dla mnie zdziwienie, no bo ten gość się niczym jakby nie wyróżnia, no. Po prostu jest zupą. Tyle. Ciepłą zupą. Koniec. No nie, dosłownie. Dobra, przechodzimy tędy i słuchajcie, zaraz będą już nowe bloki. Za dosłownie sekundę powinny być, teraz chyba. O, i są nowe bloki i słuchajcie, są właśnie w tej bardzo, ale to bardzo... No nie ma... Nie ma jak tego przejść. No nie! No nie mów, że odpadnę w takie... Wszyscy odpadli!